Jeśli ktoś się zastanawia, co to jest, to oddajemy chwałę Bogu. Dlaczego oddajemy chwałę Bogu? Dlatego, że nas uratował. Ja kiedyś byłem człowiekiem religijnym, który nie znał Boga. Chodziłem do kościoła, ale nie miałem pojęcia, kim jest Bóg. Nie miałem pojęcia, co Bóg mówi. I w zasadzie moje życie to była impreza. To było szukanie kolejnej imprezy. Więc byłem człowiekiem religijnym, ale żyłem imprezami. A między imprezami trzeba coś zrobić, żeby mieć na tą imprezę. Więc musiałem jeszcze inne rzeczy robić oprócz, oprócz imprezy. Ale generalnie moje życie to była impreza, to były narkotyki i to był alkohol. I w moim życiu było coraz więcej alkoholu i narkotyków. I, i coraz więcej imprezy, coraz więcej alkoholu i narkotyków. I w pewnym momencie stało się coś, czego nie rozumiałem. Ja się zawsze śmiałem z tego, że jest szatan, diabeł taki czerwony. Chrześcijanie rysowali takiego czerwonego diabełka. Ja się, ja się zawsze z tego śmiałem. Aż do czasu, kiedy sam zacząłem mieć problemy z diabłem, bo z powodu alkoholu i narkotyków diabeł się zabrał za moje życie i zaczął niszczyć moje życie. Ja nie wiedziałem, co to jest, nie wiedziałem, co się ze mną dzieje, ale działo się ze mną coś złego i za- zacząłem szukać jakiegoś ratunku, jakiejś pomocy. I, po- i spotkałem chrześcijan, którzy powiedzieli mi, zacznij czytać Pismo Święte. Więc zacząłem czytać Pismo Święte. Odkryłem bardzo dużo dziwnych rzeczy, o których nie wiedziałem, o których nikt mi nie powiedział, ale zobaczyłem w Piśmie Świętym, że jest Bóg, jest Jezus, który może pomóc człowiekowi. I wiedziałem, że ja jestem tym człowiekiem, który potrzebuje pomocy. Więc powiedziałem, nie wiedziałem, czy jest Bóg, ale powiedziałem, Boże, jeżeli jesteś, Boże, jeżeli jesteś, to pomóż mi, szukam Ciebie, potrzebuję pomocy. I kiedy czytałem tą Biblię, to widziałem coraz bardziej, że mam problemy z demonami, że to diabeł mnie dręczy i demony mnie dręczą i nie wiedziałem, jak z tego wyjść. Ale wołałem do tego Boga, o którym czytałem w Biblii. Boże, jeżeli jesteś, pomóż mi. Jezu, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, pomóż mi. I spotkałem właśnie takich dziwnych ludzi, z których wcześniej się śmiałem. To byli, myślałem, że to są jacyś nawiedzeni ludzie, zbyt przesadzają z tym Bogiem, ale spotkałem takich właśnie nawiedzonych, którzy mi powiedzieli o tym Bogu. Pierwszy raz wytłumaczyli mi Ewangelię. Pierwszy raz w życiu, chociaż chodziłem do kościoła, ale nigdy nikt nie wytłumaczył mi Ewangelii. Więc wytłumaczyli mi Ewangelię, że jest Jezus, który chce mi pomóc. Jezus, który umarł za mnie po to, żeby mnie uratować i jest Jezus, który może mnie uwolnić od tych demonów, które mnie dręczą. Więc powiedziałem, Boże, jeżeli jesteś, wejdź do mojego życia, uratuj mnie, pomóż mi. I to się stało. Był taki dzień właśnie, kiedy była podobne spotkanie jak tu, kiedy ktoś powiedział Ewangelię, ja się później pomodliłem prostą modlitwą. Panie Jezu, jeżeli jesteś, wejdź do mojego życia, pomóż mi. I to się stało. Bóg zmienił moje życie.
Wyciągnął mnie z tego wszystkiego, z alkoholu, z narkotyków, uwolnił mnie i dzisiaj mam się lepiej. Jestem wolnym człowiekiem, dzisiaj nie muszę ćpać, nie muszę pić, jestem wolnym człowiekiem, ale Bóg też uwolnił mnie od demonów, które dręczyły mnie i które powodowały, że było mi bardzo źle. I dzisiaj jestem szczęśliwy i stoję tu, żeby wam o tym powiedzieć, że jest Bóg. Spotkałem żywego Boga, On naprawdę istnieje. Ten Bóg, o którym mówi Biblia, On istnieje i działa dzisiaj i dzisiaj ratuje ludzi, dzisiaj pomaga ludziom. Więc jeżeli jesteś tu, jeżeli potrzebujesz Boga, potrzebujesz, żeby Bóg coś dla ciebie zrobił, to możesz Go o to poprosić i na pewno Go spotkasz. I zachęcam cię do czytania Pisma Świętego, do czytania Biblii. Bo kiedy czytasz Pismo Święte i kiedy czytasz Biblię, możesz poznać Boga. Ja poznałem Boga, Bóg mnie uwolnił i stoję tu dzisiaj, oddaję Mu chwałę. Wiem, że On żyje. Jezus jest żywym Bogiem, który działa dzisiaj i pomaga różnym ludziom, którzy mają różne problemy i pomógł mi. Jeżeli ktoś chce, jest zainteresowany, można tutaj porozmawiać z kimś z tej ekipy. Jeśli chcecie się coś więcej dowiedzieć na temat Boga, który żyje i pomaga dzisiaj i ratuje dzisiaj ludzi, uzdrawia i uwalnia ludzi od demonów i zmienia ludzkie życie. Dzięki.